Cześć kochani, zapraszamy Was na haul lumpeksowy. Mamy rzeczy dzisiaj z wyjazdu. Każda rzecz kosztowała 2 zł za sztukę. No i nawet fajne rzeczy się udało zdobyć. Mamy kurtkę, żakiet taki skórzany, naturalna skóra, parę rzeczy z wełny, bawełna, także raczej fajny skład, oprócz jednego i od niego zaczniemy. I to jest, ubrudziłam to już? To jest wszystko wyprane, czyściutkie. Widać tu coś? Tak jakby przykurzyło. To jest czarna spódnica i to tak mnie zastanawia w tym momencie właściwie, czy te suwaczki to są potrzebne tutaj. No nie, lepsza była bez, ale przymierzę, zobaczę jak wygląda. Z tyłu mamy też suwak w kolorze złotym, przed kolano i tu jest właśnie ten kiepski skład, bo to jest poliester, ale ja w spódnicach mi to nie przeszkadza. To jest akurat z H&M-u, ale słuchajcie, nie ma rozmiaru, jest wycięty, jest tu metka boczna i właśnie jest informacja, że to jest poliestrowe. Następna rzecz to jest, nie wiem co to za firma, Dressman, sorry, męska koszula, krata, kolor żółty, śliwka taka i niebieski, troszeczkę bieli. Bardzo mi się podobała ta krateczka. To jest dla mojego męża. Rozmiar mamy tutaj. Jest XL, ale tak patrzyliśmy, że chyba troszkę rękawy będą przykrótkie, ale nieważne, przymierzy, zobaczcie jak nie pójdzie dalej. Ale uważam, że połączenie kolorystyczne bardzo ładne, prawda? Podoba Ci się? No najważniejsze, żeby się Tobie podobało. Następna rzecz, bardzo duża. To jest H&M. Jejciu. Tu jest napisane M? Jaki to jest rozmiar?
M.
No ale co, popatrzcie na to. Ja stwierdziłam, że to dla mnie na wierzch, to jest 100% bawełny.
Duże M.
No olbrzymie, czyli musi być oversize. Bo ja najpierw myślałam o tobie, ale to jest damska koszula według mnie, prawda?
Mhm.
Ale bardzo ładny niebieski, to jest 100% bawełny. Bardzo ładna, taka dość przyjemna, bo mam, słuchajcie, drugą, która też jest 100% bawełny, ale jest taka, możesz ją dotknąć, w porównaniu z tamtą jest taka szeleszcząca, sztywna, dużo mniej przyjemna, ale bardzo ciekawy kolor, taki beż, lekko może troszeczkę żółci w nim jest.
Tak. Dokładnie.
Mi się podoba, nie znam marki, by T Chopin, niech będzie. Tak jak mówiłam, 100% bawełny, to jest eleczka. Ogólnie podoba mi się wygląd, zobaczymy jak będzie się prezentowała na osobie.
Czyli na tobie.
Czyli na mnie. Następna rzecz, indyjska.
Mamy tutaj taki sweterek czarny z szerszymi rękawami. No i ja myślałam, że on się będzie układał bardziej, słuchajcie, na prosto, ale okazuje się, że on jakby takie wąsy ma trochę tutaj. Ja nie przypadam za takim stylem, ale stwierdziłam, że można założyć i tutaj sobie brzegi włożyć dół w spodnie.
A, bo to będzie tak po bokach rzeczywiście.
Ale podobały mi się bardzo te rękawy szerokie i słuchajcie, to jest 50% wełny, reszta taka śmieszanka. I jak się dotknie, to jest dość przyjemne. I dodam, a ty musisz dotykać.
Więc właśnie.
<laughs> I słuchajcie, to nie było nic skulkowane, ani w złym stanie. Dodam, że o, końcóweczki to są takie, że to jest jak gdyby obszyte i one się lekko wywijają przy tym sweterku. Tu jest tylko to miejsce normalnie podszyte, a dół i brzegi rękawków są tak do wywinięcia. Tak jakoś taki styl obdziergania inny. Mamy kolejną rzecz. To jest, słuchajcie, sweterek dla mojego męża, rozmiar XL, beżowy, 95% wełny i 5% kaszmir. I tutaj troszeczkę użyłam golarki, ale powiem Wam nie za dużo, bo tu tylko w dolnej części.
A gdzie to jest wielkość?
XL? Jak tu nie ma, to tu jest z boku, bo była i jestem pewna.
Mhm. Tak.
XL?
Tak, XL.
No.
Widzę już. XL.
Bardzo ładny kolor i w bardzo ładnym stanie. No przymierzysz, zobaczysz, czy będzie dobry.
Taki wygląda na mały, ale...
Na mały wygląda, zgadza się. Tu mamy sekund, no nieważne. Tu też mamy, słuchajcie, 50%, nie 50, tu oszukuję Was, 34% moheru, 34% wełny i reszta to są mieszanki, poliamid, elastan. O, ten moher to widać w tej chwili pewnie, tak?
No dokładnie.
Płaczki mocno wystają i taki dość nieoczywisty kolor, bo to jest trochę śliwki, trochę pod spodem, taki tak, troszeczkę pod spodem beżu, nie wiem, brązu.
Melanż? No wszystkiego.
Zobaczymy też, jak będzie wyglądał, ale ogólnie fajny skład, dlatego go zgarnęłam i zobaczę, jak to się będzie prezentowało. Następna rzecz to jest też Elka, ale taka dość duża, Monki.
Pasiak.
100% to ten? Nie. Tu słuchajcie, jest jeszcze lepszy skład, to nie jest 100% bawełny. To jest 50% bawełny i 50% modalu, czyli bardzo fajny skład. Mamy też szersze rękawki, ogólnie ta bluzeczka jest szersza, to jest tak, bo to jest eleczka, ale nie zniszczona. Monki ma spoko ubrania, no i pasiaki ja lubię paski.
Mhm.
No i w połączeniu w szczególności granatowe z białym albo czarne i z beżem ewentualnie jeszcze, prawda?
No, tak.
I ostatnia rzecz to mamy To bliżej nieokreśloną rzecz. Ja nie wiem, czy to jest kurtka, czy to jest marynarka. Ja określam to jako raczej kurtka. 100% skóry, słuchajcie. Taka oto firma. No vintage, tak? Widać, że vintage. Ale bardzo mi się podoba krój tej oto rzeczy. Jest tu z tyłu skrojona, mamy na ukos. Tak. Bufki w rękawach, czyli nasz...
Wow.
I nie jest poprzecierana nigdzie. Tu jest takie coś jedno, o. Ale słuchajcie, ja jak kupiłam kurtkę skórzaną, to od razu gdzieś zahaczyłam tą wcześniejszą i człowiek kupi coś za tam 500 czy ileś złotych i ma od razu takie samo. A tu zapłaciłam 2 złote za tą kurtkę.
No dokładnie. A tam płaciłaś kilka stówek przynajmniej.
No dokładnie. Zresztą z odzysku fajnie.
Mhm.
Mówię, 2 złote, słuchajcie. Mamy kieszenie. I coś ciekawego jest.
Ciekawe, z jakich to lat jest.
80. według mnie.
No, ja uważam, że 90., wiesz?
Myślisz, że 90?
Mhm. Ja się przyglądam na zdjęcia, co kiedyś w 90. latach nosiło się i...
A tutaj ta część może wyglądać, jakby o niej coś było, a ona jest tak dziurkowana. Widzisz?
A, rzeczywiście.
Ona ma tu dziureczki.
No. To w tych 90. latach tak fajnie już.
Niech będzie 80., 90.
<laughs> To widać jednak to się zmienia, zmienia się wszystko.
Okej, to co teraz będziemy mierzyć?
No dokładnie.
Tak przedstawia się pasiaczek. Uważam, że jest bardzo ładny. Jest super, prosty. W tej chwili taki na jakimś tam sklepie po 50 zł będą śmigały na bank albo 70. Te rękawy tak się przedstawia. Dla mnie jest spoko. Ja wcale bym nie chciała mniejszego, bo mam pod marynarki, to kupiłam sobie bardziej przylegające, a tutaj uważam, że jest taki typowo do noszenia nie pod coś, tylko na wierzch możemy sobie wpuścić i super będzie też wyglądał do jasnych spodni, prawda?
Prawda.
Spoko, podoba mi się, bardzo ładny. Nic, żadnej kuleczki, bo te bawełniane też potrafią mieć takie na sobie już po użyciu skulkowania. Tutaj ani plamki, wszystko.
Ale tutaj jest ok.
I dekolt jest taki jak w sam raz, prawda? Nie jest taki mocno pod szyję, lekko większy. Bardzo ładny. Ten moher od razu, jak zakładałam, to miałam na twarzy te kłacze.
A, tak.
Ja tego nie lubię strasznie, no nie?
Tak, wiem, o co chodzi.
Ogólnie wielkość według mnie jest dobra.
Mhm.
To nie jest jakiś oversize'owy sweterek, tylko taki przy sobie. I czuję na sobie lekko, że mnie tak... Ja w sumie nie jestem jakaś mocno wrażliwa, ale czuję, że mnie trochę gryzie, no.
Co, gryzie? Tak?
Przód mamy lekko krótszy, tył mamy dłuższy, ale ten kolor nie jest zły, no nie?
No tak.
Ja ogólnie nie mam takich kolorów.
To naprawdę jest gryzące?
No, bo tam jest oprócz tego moheru, to jest jeszcze zwykła wełna, no nie? Też 34 wełny i 34 moheru.
Aha. A i tu.
I tu może być, że on tak bardziej przylega.
Tu. Zgadza się, zgadza się.
Ale uważam, że ładnie wygląda. To jest tylko do przetestowania, czy dam radę nosić, tak.
Dasz radę nosić to?
Bo w sumie mi się podoba. Ciekawy kolor. Jak nie, to oddam go dalej, ale tak na tą chwilę uważam, że jest spoko.
To nie. Mhm. No dobrze. To co?
Dalej.
Dalej?
Nie wiem, w sumie się mi podoba i nie podoba. Nie wiem, co tym powiedzieć. Podoba mi się, że ma takie szerokie tutaj mankiety. Ten kolor nie jest zły.
Ale co, że jest mała?
Nie, ona w sumie nie jest mała, ona jest wprost przeciwnie, zobacz.
Mhm. No ale to co?
Z przodu krótsza też, z tyłu dłuższa.
Nie ten kolor, czy co?
Nie wiem, bo ja w takim... Co tam, kotku?
No co, zajmuj się tym tutaj.
W takim outficie to co z tym zrobić? Przecież nie wrzucę tego do środka, bo tego jest za dużo.
Mhm. Mhm.
Luźno tak nosi, ale to tak zapięte czy rozpięte raczej na coś? Jeden guzik mniej od góry. No dobra, dajemy jeszcze jeden mniej. Tak? Nie no, chyba.
<laughs> Co chyba?
Wiecie, bo to wszystko później wychodzi, jak człowiek coś ubierze do czegoś, tak, dokładnie.
Tak, jak zgrasz razem z czymś, a tak to nie jest to takie zawsze do końca.
Tak, jest bardzo ładna rzecz, tak, niezniszczona i w spoko kolorze, fajna ta duża kieszonka.
Mhm. Myślę, że niebieska będzie ciekawsza.
Tak, to jest chyba taki bardziej mój kolor, ale ta niebieska jest w ogóle olbrzymia.
To teraz robimy myk.
Jaki? Zobaczcie, jak wygląda ta koszula, <laughs> rozmiar L. Mamy tu tak szerokie rękawy. Długość. To właściwie można za sukienkę użyć.
No śmiało.
<laughs> Nie wiem.
Tamta była taka, no mogła być troszeczkę większa, przypuśćmy.
Nie, no chyba nie, nie wiem.
A
To po prostu może ten kolor tam robił to coś tak dziwnie.
ta jest giga duża.
Ale i tak mi się ta bardziej <laughs> podoba, bo tą bym stosowała właśnie jako tu pod spód białą koszulkę, no nie.
Aha, dlatego nie zapięłaś.
A na wierzch, dlatego jej nie zapięłam. I podoba mi się wtedy, że jest taka olbrzymia znów. Ta mi się podoba. To ten kolor robi swoje.
Jasne, jasne. No to lecimy dalej.
Lecimy dalej. Ta spódnica jest dla mnie dobra, ale ona mi się nie podoba.
To znaczy?
Nie wiem, on jakoś tak jednak Suwaki to nie jest tu potrzebne. Jak z tyłu bym była w stanie to zaakceptować, bo ja tego nie widzę, tak?
Czyli co, suwak na przykład czarny jakby był, to już nie byłoby widać, nie?
Tak przód. Tak, a najlepiej jakby nie było jednak tych suwaków. Ale wielkość jest idealna i długość też jest fajna, bo taka jest przed kolano, nie jest za krótka, czyli spoko, ale suwaki mnie drażnią, więc nie mówmy już nic o tym.
O Jezu. Dobrze, dobrze. Nie mów nic.
Założymy nic. Założę do tego tą kurtkę, jacket.
Jacket.
Tak wygląda.
Pani kierowniczko.
<laughs> Fajne takie poduchy, co? Mi się podoba. I ja ogólnie, o, to coś takiego.
Kierowniczka z Supersamu.
No i jestem super samu, ale kiedyś tak wyglądała i taka spódnica, no nie? Taka wąska spódnica. I tutaj taki żakiet. Tutaj te stare, z tych starych gazet, no nie? Od razu to kojarzę, że rozległe te ramiona, a tutaj taka spódniczka przed kolanko i to jest, jeszcze szpilek nie mam.
No. Ale żeś się odwaliła.
Odwaliłam się, ale mi na pewno bym do tego nie założyła, tylko dżinsy, prawda? Ale <laughs> akurat wyszło zarobiście.
No właśnie, właśnie.
Wspomnienia wróciły.
Dobra. No i co powiesz? Więcej?
No nic już na ten temat więcej nie wiem. To ogólnie podoba mi się ta marynarka czy kurtka i ja ją będę nosić, tylko nie w takim wydaniu, broń Boże.
Mhm.
Jakby założył dżinsy czy spodnie szerokie jest spoko, a do takiej spódnicy, zresztą ta spódnica też ze mną nie zostaje akurat, bo na pewno ja jej nie założę.
To tak. Bo suwaki.
Przez te suwaki ja jej nie założę.
Mhm.
Mam jeszcze ten sweterek, to przymierzę od razu. Zresztą nie wiem, jak to będzie, bo tu mam ten golf, a ten golf jest z takimi rozcięciami, kiepsko się zakłada na cokolwiek.
Pyk. No to może ci nie wyjść.
Dam radę, bo to jest szeroki rękaw tutaj.
Aha.
Więc zarzucę. I powiem Wam, o co mi chodziło ewentualnie, bo on opada w ten sposób, no nie?
Aha. No właśnie.
No ja myślałam o czymś takim, że tu w spodnie i tu w spodnie.
Ciap. Ciap. A?
No nie? A pod spód koszulkę.
No. To jest jakieś to rozwiązanie.
No zresztą tak to chyba nie jest aż tak źle. Tylko nie do tego golfa, no nie? Nie no, ta spódnica jest straszna.
No i
Dobra, ja już się rozbieram.
nie możesz patrzeć na nią.
Nie mogę.
No.
Teraz ty przymierzasz. Masz dwie rzeczy, dasz radę.
Tak? A ty już wszystko przymierzyłaś?
Wszyściutko.
W 100%?
W 100%. Ta koszula, co tam wisi, to ja miałam przymierzyć do czegoś.
Aha. Aha.
Także
Jasna sprawa. Okej. To teraz ja wskakuję.
mój mąż zarzucił sobie ten beżowy sweterek, ale on taki maławy jest. Prawda? I zobacz, co się zrobiło.
Ale on wyglądał.
Ja to wszystko wyprałam i wisiało chyba... A czekaj, nie tu, nie tu, nie tu, tu, o. Na ramionach. Wisiało na...
A, o tym mówisz.
Pamiętajcie, nie wieszajcie.
Mhm.
No on jest taki akurat, no może no.
Taki mocno... Za mały jest.
Kto jak, ale wiesz, niektórzy faceci noszą takie właśnie opięte, tak jak w tej chwili ja założyłem, a niektórzy bardziej luźne.
Według mnie jest za mały. Tak, lubią niektórzy takie tak. Mhm. No, zgadza się.
Ja noszę
Ty już ostatnio się przyzwyczaiłeś do tych trochę większych, no nie?
trochę luźniejsze noszę.
Mhm.
Ten nie jest tak...
Ale ten można spoko założyć właśnie bez żadnej koszulki pod spodem, bo przyjemny jest, prawda?
Tak, właśnie nie gryzie.
Tak, bo widać ten splot nawet taki jak w ręku też się trzyma tak bardzo przyjemnie.
Tak, bo jakbym czuł, że gryzie, to bym go od razu zrzucił.
Mhm.
To od razu by odpadało. A co ja mam jeszcze założyć?
Koszulkę.
A, koszulka. Ale koszulka to już trzeba, że tak powiem.
Teraz mamy tą koszulę. Takie tylko te rękawy, no nie?
No one są za krótkie, ale ja sobie podwijam w ogóle rękawki, więc to idzie wtedy ogarnąć, nie?
Mogły być dłuższe. Mhm.
Ale one są za krótkie. Od razu widać, zobacz.
Ogólnie mam takie wrażenie, że ta koszula jakoś tak na żywo lepiej wygląda niż jak tu nagrywam. Tak bardzo ten żółty się tu wybija.
Tak?
Odwróć się tyłem.
Nie. Tyłem?
Mhm. Nie, no tak jest.
Spoko kolor.
No, nie, no.
Spoko kolor. Mnie się...
Takiego nie masz, spróbujesz, zobaczysz jak.
No, mnie się podoba.
Mhm. No to fajnie.
Mnie się podoba kolorystyka, spoko.
No, to słuchajcie, na tyle dzisiaj.
No.
Także nasze zakupy to nie 2 zł za sztukę, tak się przedstawiają. Część leci dalej, część z nami zostaje. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.
Hej.